Witam na wielkanocnym instruktażu jedzenia jajek. Co będzie nam potrzebne? Sól, narzędzie, który zawsze mam na swoim instruktażach, ćwikła z chrzanem, wielkanocny koszyk z jajkami, talerzyk i nóż. Dobrze, chwytamy. Jeszcze tu mamy kurę, która będzie patrzy, trochę zdechła kura, która patrzy, jak jemy. Dobra. Kurę do koszyka wkładamy. Jajko. Jak widać, jajko jest podłużne. Najpierw trzeba je rozbić. Polecam rozbicia tą część, ponieważ jest miększa i łatwiej odchodzi wtedy skorupka. O. Proszę. Kurde. Masakra. Czasami się trochę jajka odrywa. Ok. Mamy jajko. Teraz sypiemy sól. Odkręcamy ćwikła. Odkręcamy ćwikła. Tutaj smarujemy ćwikłą. I jemy. W środku pokazało się żółtko. Bardzo smaczne. Ćwikła. Sól. W niedużych ilościach.
Tak to by wyglądało. Zapraszam na inne filmiki z kanału Skiturowy Bytom. Zostawmy jeszcze koszyk wielkanocny. Ostatni rzut. Tak, o, jajeczko. Jeszcze tu mam dla wszystkich widzów kartkę z życzeniami. Wszystkim widzom kanału skiturowybytom.pl życzę pogodnych świąt wielkanocnych. Alleluja.